Na środku czarnego ekranu pojawia się niebieska figura złożona z trzech prostokątów. Obok biały napis Edukacja spojrzenia. Na środku białe napisy.
Faraon. Analiza sceny otwierającej film.
Dzień. Dwa czarne skarabeusze toczą po spękanej ziemi brązową kulkę.
Film Faraon w reżyserii Jerzego Kawalerowicza otwiera scena biegu egipskiego oficera Eunany, niosącego dowodzącemu manewrami Ramzesowi wiadomość o dostrzeżeniu świętych skarabeuszy.
Eunane pada na twarz.
Scena została zrealizowana w jednym długim ujęciu. Na pustyni Kyzył Kum w Uzbekistanie znaleziono odpowiednio długie i płaskie miejsce. Na odcinku dwustu metrów ułożono płyty, po których poruszał się bez wstrząsów wózek ciągnięty przez kilku mężczyzn. Widać to na zdjęciach z filmu dokumentalnego sto pięćdziesiąt dni Faraona. Stojący na wózku operator Witold Sobociński, trzymający bardzo ciężką kamerę, nie mógł ustawiać ostrości.
Eunane biegnie wśród żołnierzy.
Konieczne stało się uzyskanie takiej samej szybkości poruszającego się wózka i biegnącego aktora Ryszarda Ronczewskiego. Po wielu próbach problem rozwiązano dzięki przymocowaniu do wózka długiej tyczki. Aktor pokazywany w półzbliżeniu musiał w czasie biegu kontrolować, czy tyczka dotyka jego brzucha. W końcowej fazie ujęcia następuje zmiana kąta patrzenia kamery. Efekt stroboskopowy, migotanie światła między sylwetkami żołnierzy, daje wrażenie zwiększenia szybkości biegu.
Na wydmie stoi Ramzes.
Filmowe środki wyrazu podkreślają emocje Eunany i znaczenie przynoszonej przez niego wiadomości.
Eunane upada na twarz przed faraonem.
Pokłon złożony przed skarabeuszami i pokłon przed Ramzesem tworzą klamrę sceny.
Erpatre, najwyższe usta. Na drodze święte skarabeusze, każdy toczy glinianą kulkę w poprzek drogi ku piaskom.
Ponownie opuszcza głowę.
Mów dalej.
Herhor zerka na Ramzesa.
Jak nakazuje pobożność, oddawszy hołd świętym wizerunkom słońca, wstrzymałem pochód.
Kapłan zbliża się do Eunane.
Widzę, że jesteś prawdziwie pobożnym Egipcjaninem, choć rysy masz hetyckie. Nie pójdziemy dalej tą drogą, bo moglibyśmy podeptać święte żuki.
Na czarnym ekranie białe napisy. Komentarz filmoznawczy Seweryn Kuśmierczyk. Audiodeskrypcja Fundacja Katarynka. Tekst Bartosz Wokan. Konsultacje Magdalena Dudowicz. Czytała Monika Wrońska.